Czy wiedziałeś, że najnowszy klip ekipy 2020 do utworu Malibu Barbie zawiera ukryty przekaz, który możemy odkryć dopiero, gdy obejrzymy klip w całości? Oglądajcie film do końca, aby dowiedzieć się, o co chodzi, a dzisiaj zaprezentuję wam fakty i ciekawostki na temat klipu Malibu Barbie, których mogliście nie zauważyć, a które są dosyć fajne.
Malibu Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
Serdeczne podziękowania dla Macieja Adamczaka, który jest jednocześnie reżyserem tego klipu, bo gdyby nie on, to ten film by się nie pojawił, także wbijcie do Maćka na Instagrama, napiszcie mu dziękujemy Maciek. Na samym początku klipu możemy zauważyć matkę z córką, która wchodzi do sklepu z zabawkami. Matką dziecka jest Agata Kulesza, polska aktorka. Na jednej z półek jest lalka z Taco Hemingwayem.
Malibu Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
I tutaj mamy pierwszy bardzo ważny detal, ponieważ każda z lalek w tym klipie zawiera szczegółowo odtworzony, ikoniczny ubiór danego rapera. I tak na przykład możemy zauważyć sobie Taco Hemingwaya, który jest ubrany tak samo jak na okładce Jarmarku, Okiego z okładki Młody Jeżyk, Young Leosie, która jest ubrana tak samo jak na klipie Jungle Girl, czy chociażby bardzo charakterystyczną kurtkę O co chodzi, która pochodzi z klipu KFC.
Kentucky Fried Chicken Trap z Luizjany. Polskie ulice, czarne fury, białe damy.
Pierwszą bardzo fajną rzeczą, która rzuca się w oczy, kiedy widzimy ten klip, jest nawijająca lalka. Jest to nawiązanie do bajki Toy Story, w której zabawki poruszały się, mówiły, były po prostu żywe w momencie, kiedy ludzie na nie nie patrzyli. No i dokładnie tak jest w klipie. Zobaczcie, że gdy matka patrzy w oczy swojej córki, to tak ona nawija, a gdy kieruje swój wzrok już na lalkę, to lalka nagle przestaje mówić i jest zwykłą zabawką.
Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
W kolejnej scenie możemy dostrzec wspomnianego już wcześniej Maćka, który jest reżyserem tego klipu, oraz blond włosą dziewczynę, która co ciekawe grała już w innym klipie. A mianowicie jest to modelka Ola Cori, możemy zobaczyć ją m.in. na przykład w klipie Taco Hemingwaya Nostalgia.
Karo, później mamy się za nic. Na wieszaku ciągle jej szalik, co za strata czasu.
Owy koc z Taco Hemingwayem, pod którym oni leżeli, możemy zobaczyć w kolejnej scenie,
Mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
gdzie grupka ludzi rozrywa tenże koc. Jest to obraz, który ma symbolizować, jak bardzo rozdarci są raperzy. To, jak bardzo są oni pożądani przez swoich fanów i jak bardzo każdy chciałby mieć takiego rapera dla siebie.
Głos jak u lalki, głos jak u lalki, Malibu Barbie, drogie zabawki.
Young Leosia ma na zębie animoji z iPhone'a.
Jak tańczę, to tańczę, jak gramy, to house'ik, a hity są hi-fi. Tu każdy jest lucky, tu każdy ma styl i tu każdy jest jakiś.
A gdy jedzie samochodem, możemy dostrzec zegary Malibu Barbie Hours i Malibu Barbie Miles.
Czemu się na mnie dziwnie patrzy? Jakie to uczucie, kiedy wjebałem na stałe z ziomami trochę do jebanej branży?
U Odsika mamy generalnie mały detal w postaci piłki. Jak można łatwo zauważyć, jest ona różowa.
Żyję na dzielni, na planecie Jerzy, nikt w nas nie wierzył, byliśmy dzielni.
Oki jedzie go kartem, który ma numer 47. Jest to oczywiste nawiązanie do jego momentu. I został zastosowany tu bardzo fajny zabieg, ponieważ gdy nawija on o planecie Jeży,
Żyję na dzielni, na planecie Jerzy, nikt w nas nie wierzył.
możemy dostrzec zabieg montażowy, który nazywa się Tiny Planet Effect. No a tymże efekcie jest jeż, więc jest to planeta Jeży.
Jakoś to wyszło, teraz to tylko fuck you, pay me. Chciałem, to będę jak postać z bajki.
W następnej scenie widzimy Okiego wygenerowanego przez AI i tychże obrazów zobaczymy dzisiaj jeszcze wiele.
W tisie i butach i spodniach z Narni. Proszę, powiedzcie mi, gdzie się ukrywa ta Malibu.
Barbie,
Lalka Okiego posiada okulary MLG z widocznym jeżykiem.
Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
Pamiętacie, jak mówiłem o nawiązaniu do Toy Story w postaci nawijających lalek, kiedy dziewczynka nie patrzy? Tutaj mamy kolejne do tejże bajki, ponieważ możemy dostrzec czapkę chudego oraz dinozaura. No i w tejże samej scenie zabieg ten się powiela, ponieważ raperzy nawijają, gdy dziewczynka nie patrzy.
Chevy drop top cofa się do 1990s.
Game Boy Malibu Barbie i widoczne na nim litery B, A, R.
Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
W tej scenie dzieje się bardzo, ale to bardzo dużo. Jest to oczywiście nawiązanie do GTA. W prawym górnym rogu możemy dostrzec super słodką broń, którą jest róg jednorożca, a jej amunicja wynosi 20/20, co jest nawiązaniem do 2020. Ponadto sama postać zamiast levelu Wanted posiada poziom słodkości. Zwyczajnie gwiazdki zostały zamienione na cukierki, posiada ich 3. Oprócz tego w lewym dolnym rogu możemy dostrzec radar, w którym widoczna jest ikona klubu Malibu z GTA Vice City. Ale to nie jedyne nawiązanie do GTA Vice City, ponieważ widzimy tutaj również Starbright Hotel. W GTA Vice City posiadaliśmy Moonlight Hotel, który jest referencją do oryginalnego Starlight Hotel, który istnieje naprawdę. Oprócz tego obok możemy dostrzec hotel, którego neon jest podobny do Colon Hotel z GTA Vice City, który jest referencją do Colony Hotel w oryginalnym świecie.
Gdy tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie.
Kolorowe balkony oraz bloki, które widzieliście, znajdują się w Warszawie na ulicy Króla Maciusia. Nie wiem, który blok dokładnie to jest, ale powinniście zjechać sobie gdzieś tutaj. Jak sobie pojedziecie, to już możemy zobaczyć te bloki. Jak sobie pojedziemy tutaj w prawo bliżej, to widzimy, że prawdopodobnie jest to ten blok. Nawet nie chce mi się myśleć, jak ciężko musiało być ogarnąć kolorowy blok, w którym poszczególni mieszkańcy zgodziliby się na to, aby nagrać na ich balkonie klip.
Malibu Barbie u nas, nie żaden barbituran. Na banie czarny durak, do konsultacji partytura.
Kolejna scena to przerobiony Windows. I tu możemy dostrzec bardzo dużą ilość easter eggów. Chociażby to, że zamiast startu na Windowsie jest stop, okienko nazywa się Dwa Sławy. W konsoli możemy dostrzec komendę z lokalizacją C dwukropek Malibu Barbie file mp4 oraz coś, nie wiem, co to jest, możecie mi dać znać w komentarzach, jak wiecie. Godzina 4:20. Oczywiste nawiązanie, każdy wie do czego.
Kluczyki, gaz i rura. Ty jesteś Barbie, jesteś Candy, ja raczej Kanye i Kendrick. Bądź moją Barbie, poszukamy Candy.
Times New Stefan, insert disk 2 and then click OK. Co oczywiście wskazuje na to, że płyta ekipy 2020 posiada dwa cedeki. Błąd, za mało dripu.
Chodźmy na plażę w nocy. Pamiętam, jak miałaś
Kiedyś tamta miała Tamagotchi, ja dzisiaj Tamagotchi.
Przeglądarka, którą widzimy, to odkrywca internetu, adres www.club2020.com. Po wpisaniu tego adresu w przeglądarkę zostaniemy przeniesieni na stronę, gdzie mogliśmy kupić preorder w ciągu 24 godzin. Na środku ekranu widzimy reklamę Tamagotchi, która nazywa się Tamaguchi, która jest nawiązaniem do tekstu piosenki, oraz napis po japońsku, który brzmi: solidna zabawka, solidna zabawa.
Ona lubi być wiecznie sama, wlać wina, dzban, dać na playkę Sanah. Sam często bywam w ciężkich stanach, ale wiesz, się staram olać to, lećmy gdzieś do rana.
Tutaj bardzo obvious efekt, ponieważ widzimy, że zabawki zmieniają się w postacie wygenerowane przez AI, które są raperami. Kolejna scena to pikseloza oraz wybór postaci. Tu bardzo ważny detal, level of interest, zapamiętajcie to, bo będzie to potrzebne do historii, którą wam zaraz opowiem.
Tak wygląda, mi nie przeszkadza, że gada mi bajki. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Chevy drop top cofa się do 1990s.
Tutaj może być nawiązanie do cyberprzestrzeni cyberpunka oraz czapka edycji Barbie Cowgirl.
Ale nudy.
I teraz bardzo ważna scena, dziewczynka wyrzuciła lalki do kosza. I to jest dokładnie to przesłanie, o którym wam mówiłem. Na początku klipu widzimy dziewczynkę w sklepie z mamą, która prosi o lalkę i ona mówi jej, przecież to ci się znudzi po tygodniu. Dziewczynka mówi, że nie, nie znudzi mi się na pewno. Chwila zabawy i ale nudy. To ma być to nawiązanie do tego, że raperzy w dzisiejszych czasach bardzo szybko potrafią się znudzić. Żyjemy w czasach TikToka, shortsów, przechodzimy z trendu na trend praktycznie z dnia na dzień i dokładnie to samo tyczy się muzyki, jak i raperów. Ludzie traktują ich jak zabawki na chwilę. I to jest dokładnie przesłanie, które niesie ten klip. Cześć.